Witam serdecznie wszystkie byki. Byki słoneczne, księżycowe, ascendentalne. Zapraszam Was do wysłuchania prognozy astrologicznej na listopad 2024 roku. Co Wam sprzyja w tym miesiącu, drogie byki? Do 21 listopada Słońce przebywa w znaku Skorpiona naprzeciw Waszego znaku, czyli Wasza energia skupia się na relacjach partnerskich i współpracach z innymi ludźmi. Do 2 listopada, do godziny około 20:16, również Merkury, planeta komunikacji, współpracy, biznesu, będzie przebywał w znaku Skorpiona. Do 3 listopada, właściwie do 4, ale bardzo raniutko, do 5 rano, Mars, planeta energii, siły życiowej, będzie przebywał w Raku, w trygonie do waszego, przepraszam, w sekstylu do waszego znaku, dając wam nowe znajomości, pokazując, że wszystkie kursy, szkolenia i tak dalej, to wszystko będzie dobre. Poprawa komunikacji z ludźmi, poznanie nowych ludzi. A od 11 listopada Wenus, planeta miłości, pieniędzy, przyjemności, przejdzie do znaku Koziorożca i ustawi się w trygonie do waszego znaku, czyli w pozytywnym aspekcie, dając wam chęć do nauki, dając wam motywację, dając wam szansę na poznanie kogoś w Koziorożcu. Wenus w Koziorożcu podchodzi poważnie, tak? Więc tutaj będziecie chcieli się uczyć, będziecie chcieli współpracować z zagranicą, być może wyjeżdżać, poważnie będziecie o tym myśleli. Listopad jest w ogóle bardzo ciekawym miesiącem, ponieważ bardzo dużo tutaj się dzieje znaczących różnych aspektów. Ale zacznijmy od początku, ponieważ miesiąc zaczynamy nowym księżyca w znaku Skorpiona, czyli Słońce i Księżyc spotykają się w znaku Skorpiona. Dla Was jest to pozytywne, ponieważ <clears throat> dla Was dotyczy to relacji partnerskich i współpracy z innymi ludźmi, czyli dotyczy to innych ludzi, związków, które my mamy z innymi. Mogą to być związki partnerskie, ale też współpraca, kooperacja, spółki różnego rodzaju. Nów Księżyca jest bardzo pozytywny. Wiecie, to jest u nas święto wszystkich świętych, tak? No tu jest już energia Skorpiona. Księżyc w Skorpionie czuje się tak sobie, tak? Jakby uzmysławia sobie mocno, czego mu brakuje, No to jest na pewno mocno taki głęboki dzień, tak? Słońce i Księżyc idą do trygonu, do Saturna, pana czasu, pana naszych ambicji, ale również ograniczeń, więc tutaj zdajemy sobie sprawę, tak? Myślę, że to jest taki mocno nostalgiczny dzień z upływu czasu, z tego, że ludzie odchodzą i tak dalej. Ale bardzo dobre aspekty tutaj podczas nowy ma Merkury, planeta komunikacji, współpracy, biznesu, ponieważ Merkury robi i trygon do Neptuna, planety miłości, duchowości, i trygon do Marsa, który jest jeszcze w raku, a Mars to energia, siła życiowa. Więc tutaj jakby myślę, że tak, dobre relacje rodzinne, dobre relacje z przyjaciółmi. Myślę, że może być tak, że <clears throat> będzie w Was bardzo dużo wdzięczności za to, co jest, za te relacje, w których jesteście, w których byliście. No też tak nów uzmysławia nam po prostu upływ czasu, tak? I tutaj myślę, że docenicie też to, co macie i to jest takie piękne. Dobre też relacje z rodziną, docenicie swoją rodzinę, docenicie przyjaciół. To jest taki nów, tak? Mimo że w Skorpionie i ten księżyc jest w Skorpionie, uświadamia sobie na przykład właśnie, że już ktoś odszedł, że już nie możemy się z nim skontaktować. Docenienie też takich, wiecie, swoich korzeni, swojego rodu, wdzięczność za to, że jestem, za to, że dzięki nim mogę dzisiaj żyć, tak? 2 listopada Merkury około 20:17 przechodzi do znaku Strzelca. I tutaj jest już Wenus, planeta miłości, pieniędzy, przyjemności. Merkury w Strzelcu jest optymistyczny, tak? On tutaj się chce rozwijać, chce doświadczać, chce się bawić. No tutaj energia jest bardzo mocno nastawiona na pieniądze od innych, ale też takie fajny czas pracy nad sobą, z takim optymizmem, tak? Być może popracowanie nad swoimi negatywnymi przekonaniami i zmiana negatywnych przekonań na pozytywne, mocna praca nad sobą. Tutaj fajnie wspólnie z innymi możecie dużo się nauczyć. Też pozytywne informacje, jeżeli chodzi o ludzi, którzy czy starają się o kredyty, czy mają jakieś negocjacje z bankami. Tutaj będziecie na to kładli nacisk, czy jakieś odszkodowania ktoś czeka, tak? To tutaj no, będziecie tym się mocno zajmowali. <clears throat> Uwaga 3 listopada, ponieważ 3 listopada Mars, planeta energii, siły życiowej, po raz ostatni ustawia się naprzeciw Plutona w Koziorożcu. Ponieważ Pluton niedługo już przejdzie do Wodnika, a Mars przejdzie do Lwa. Więc tutaj Mars, pamiętajmy, Mars w Raku nie czuje się najlepiej, jest bardzo emocjonalny, łatwo go odpalić, tak? Mars naprzeciw Plutona. Mars to jest też planeta wojny, planeta agresji, planeta konfliktu i Pluton również, więc łatwo będzie o konflikt. Uważajcie tutaj, tak? Ponieważ u Was dotyczy to Waszego najbliższego otoczenia <clears throat> i Waszych poglądów, tak? Że łatwo jest, to chodzi też o komunikację, tak? Że ktoś coś powie, a my idziemy w zaparte i może naprawdę, nie wiem, nawet do bójki dojść. Więc tutaj spokojnie starajcie się, wykorzystajcie, ponieważ podczas tego dnia Wenus jest naprzeciw Jowisza, a Wenus to miłość, pieniądze, Wenus w Strzelcu jest optymistyczna, Wenus z Jowiszem się lubi, więc tutaj może jakieś rozmowy, jakieś pomysły na dodatkowe pieniądze, na zmiany sposobów zarabiania, więc tutaj raczej na tym się skupcie, tak? <clears throat> I 4 listopada Mars, planeta energii, siły życiowej, przechodzi do Lwa. Dla Was akurat to nie jest najlepiej. Mars w Lwie czuje się bardzo dobrze, ponieważ chce błyszczeć, chce się bawić, chce też mieć dobre relacje z dziećmi, realizować siebie, tak? Bo Lew chce realizować siebie, chce postawić na siebie i Mars w Lwie do tego dąży. Dla Was ustawi się w kwadracie, tak? Czyli tutaj chodzi o to, co się dzieje w domu, chodzi o sytuację rodzinną, chodzi o relacje z dziećmi, z rodzicami, że tutaj, no nie wiem, może zobaczycie na przykład, że ja, kurczę, nie do końca mogę się zrealizować, ja nie do końca czuję się spełniona, spełniony w tym domu, z tą rodziną i tak dalej. No gdzieś tutaj może być jakiś konflikt. Ale 4 Słońce ustawia się w trygonie do Saturna, to już było odczuwane podczas nowiu, tak jak Wam mówiłam. Jest to dla Was bardzo pozytywny aspekt, ponieważ Słońce w trygonie do Saturna daje być może to, że Was ktoś gdzieś na przykład będzie protegował, świetny czas z przyjaciółmi, może zobaczycie, że macie świetnych przyjaciół, na których możecie liczyć, dobre relacje z ludźmi. Tutaj też możecie kogoś poznać, może to być związek na stałe, tak? Taki bardzo poważny, więc tutaj warto się temu przyglądać.
Uwaga 9 listopada, ponieważ Wenus, planeta, która odpowiada za miłość i pieniądze, ustawia się w kwadracie do Neptuna. A w tym przypadku Neptun to jest planeta oszustwa, planeta iluzji, tak, w kwadracie. Więc tutaj Wenus, no nie wiem, na przykład chce wziąć jakiś kredyt, tak, i wow, wierzy, że wszystko będzie dobrze, a tutaj trzeba przeczytać, co jest małymi literkami, bo może się okazać, że ktoś mówi inaczej i jest inaczej. Czyli nie jest to dobry dzień na jakieś kredyty, na zmianę umów, na podpisywanie umów, na pożyczanie pieniędzy, na inwestycje. Tutaj przeczekajcie, tak? 11 listopada Wenus, planeta miłości, pieniędzy, przyjemności, przejdzie do znaku Koziorożca, a Wenus w Koziorożcu jest konkretna, ambitna, pracowita i ustawi się w trygonie do waszego znaku, więc tutaj pewne rzeczy wam się rozjaśnią. Wenus będzie dążyła do rozwoju, będzie chciała się uczyć, poważnie będzie podchodziła do swoich poglądów, do współpracy z zagranicą. Tutaj Wenus w Koziorożcu naprawdę wszystko od A do B sprawdzi. Więc fajnie, bo będzie w trygonie do waszego znaku. 12 listopada również nie jest to dobry dzień na jakieś umawianie się, ponieważ Merkury, planeta komunikacji, współpracy, biznesu, ustawia się w kwadracie do Saturna, a Saturn to w tym przypadku planeta ograniczeń. Merkury również odpowiada za przemieszczanie się, za transport, więc tu, jeżeli gdzieś będziecie wyjeżdżali, wyjedźcie wcześniej, no tutaj mogą być ograniczenia, może coś się zepsuć. Na ten dzień nie warto się umawiać na rozmowy, bo rozmowa się może nie odbyć, spóźnić, ciężko się będzie dogadać. Więc tutaj na pewno, tak jak mówię, no też ten Merkury jest w Strzelcu, to u Was reprezentuje te pieniądze od innych ludzi, na pewno nie jest to dobry dzień na jakieś rozmowy, negocjacje bankowe i tak dalej. 15 listopada odbywa się pełnia Księżyca w Waszym znaku, moi drodzy. Pełnia jest mocno wybuchowa, ponieważ Księżyc, podczas pełni Księżyc zawsze jest naprzeciwko Słońca, czyli Księżyc w byku w Waszym znaku, a Słońce naprzeciw. Księżyc jest bardzo blisko Urana, planety rewolucji, nieprzewidywalności, nagłych, nieoczekiwanych zmian. Słońce naprzeciw. Pełnia dotyczy Was i Waszych relacji z ludźmi. Tutaj może coś, wiecie, jest bardzo nerwowo, bardzo szybko, Uran jest nieprzewidywalny, więc nagle nieoczekiwanie coś się może zmienić, jakaś współpraca, ale tutaj chodzi o Was, tak, że Wy chcecie się z czegoś wyzwolić, Wy już macie czegoś dość i to może Was zmobilizować do zmiany. Podczas pełni tak naprawdę Słońce jest w trygonie do Neptuna, a Księżyc w sekstylu. A Neptun w pozytywnych aspektach to jest planeta miłości, duchowości, czyli tutaj wspierajcie się swoimi przyjaciółmi, wspierajcie się ludźmi o podobnych poglądach, podobnym sposobie myślenia, z którymi czujecie się dobrze, czujecie więzi. To Was będzie wzmacniało przy tych zmianach, które przychodzą.
Ponieważ ta pełnia jest w waszym znaku, a jak wiecie, pełnia zakańcza coś, tak? Coś, ten Uran, który jest w waszym znaku, mówi: ja jestem gotowa na zmiany, ja chcę też coś zmienić. Te zmiany też już w was się buzują, tak? I tutaj no, takie jest rozładowanie podczas tej pełni. I podczas pełni Saturn, planeta karmy, pan czasu, pan naszych ambicji, rusza, wychodzi z retrogradacji i rusza w bieg prosty, a Saturn jest w sekstylu do waszego znaku, więc daje wam nowe szanse, nowe możliwości na nową relację, na realizację marzeń, na wyjście gdzieś do internetu, na współpracę z ludźmi, z którymi dobrze się czujecie. <clears throat> Ale tak na poważnie. I 18 listopada jeszcze jest ciekawy aspekt, ponieważ Merkury, planeta komunikacji, współpracy, biznesu, ustawia się naprzeciw Jowisza. A jak wiecie, Jowisz to jest planeta szczęścia, on wszystko powiększa, więc tutaj jest to u Was na osi finansowej, więc jakieś nowe pomysły, nowe znajomości, nowe sposoby zarabiania pieniędzy, podpisanie jakiejś nowej, korzystnej umowy, być może jakaś rozmowa, która zainspiruje Was do czegoś nowego, więc to ciekawy dzień. I 19 Pluton przechodzi do znaku Wodnika do 2043 roku, więc tutaj on już wejdzie i on już idzie do przodu. Zapowiada u wielu byków duże zmiany. Pamiętajcie, że to jest prognoza ogólna. Ona pokazuje, że chodzi o karierę zawodową. Pluton ustawia się w kwadraturze do byka i przez 20 lat będzie robił kwadratury, wymuszając zmiany, tak? W tym, jak się pokazujecie światu, w tym, co robicie, kierując Was w kierunku Waszego powołania, tak? Pluton to jest jak czołg. Jak idzie, to jakby wymusza zmiany i my nie mamy nic do powiedzenia. Więc tutaj warto się też na to przygotować. Oczywiście to będzie, wiecie, w ciągu 20 lat. Nie dla wszystkich to też będzie znaczące, bo wszystko też zależy od tego, <clears throat> przepraszam, jak macie aspektowanego Plutona w waszym horoskopie indywidualnym. Ale tutaj, no, w takim ogólnym zarysie zapowiada zmiany u wielu byków. I 21 listopada Słońce przechodzi do Strzelca, więc tutaj te sprawy finansowe, sprawy majątkowe, sprawy rodzinne, ale też praca nad sobą mocno się tutaj pokazują, tak? Że wy z optymizmem, z wiarą, z radością możecie wyjść ze swoich ograniczeń, być może znajdziecie osobę odpowiednią do rozmowy, z którą świetnie się będziecie czuli, czy jakieś grupy ludzi, którzy otworzą wam oczy, poszerzą horyzontu, więc tutaj jest szansa na poprawę, wykorzystanie tej energii Strzelca, który wie, jak się cieszyć życiem, który wie, Jest otwarty w ogóle na świat bardzo, tak? A tego można się od Strzelca uczyć. I Słońce, gdy wejdzie do Strzelca, ustawi się zaraz w sekstylu do Plutona, który już jest w Wodniku, tak? Planety transformacji, przemiany. Więc tutaj jest takie wzmocnienie, wzmocnienie nową energią. <clears throat> Jakby być może jakiś nowy pomysł właśnie na to, co chcecie robić w życiu. Być może wyjdziecie z jakichś swoich ograniczeń, tak? Sekstyl to jest szansa, możliwość. Później 22 listopada Wenus, planeta, która jest w Koziorożcu, odpowiada za miłość, pieniądze i jest w trygonie do waszego znaku, zrobi sekstyl do Saturna. Pana czasu, pana naszych ambicji, ale tutaj Wenus w sekstylu do Saturna mówi, że możecie poznać kogoś, z kim możecie związać się na stałe, możecie wejść w jakąś współpracę, możecie się zacząć czegoś uczyć, być może sami będziecie nauczali innych. To jest coś, co jest konkretne i daje szansę na rozwój. I 26 listopada Merkury, który jest w Strzelcu, wchodzi w okres retrogradacji aż do 15 grudnia. Czyli tutaj Merkury, gdy wchodzi w retrogradację, to jest czas przemyślenia, czas takiej retrospekcji, zastanowienia się. No ja tutaj bardzo wyraźnie widzę, że będziecie jakby zastanawiali się nad swoją sytuacją finansową, jak tutaj wybrnąć, co tutaj zmienić, ale też będziecie jakby pracowali mocno nad sobą i to, tak jak mówię, w energii takiej radości, takiego optymizmu, nie takiego zasmucania się. Więc to Wam daje ten Merkury. On później 15 grudnia ruszy do przodu i on aż do 8 stycznia będzie w tym Strzelcu. Więc tutaj sporo, sporo przemyśleń, sporo do poprawy. Być może będziecie negocjowali z tymi bankami, będziecie negocjowali z partnerami, być może ktoś ma jakieś sprawy majątkowe, sprawy rozwodowe, podział majątku, to tutaj będą się te sytuacje wyjaśniały. I miesiąc kończymy fajnie, ponieważ 27 listopada Słońce, które jest w Strzelcu, ustawi się w trygonie, w pozytywnym aspekcie do Marsa, planety energii, siły życiowej, więc tutaj poprawa sytuacji takiej rodzinnej, lepsze relacje, czujecie się lepiej w domu, w rodzinie, czujecie się bezpieczniej.
To też jest związane z tym, że Wy nad sobą pracujecie i pewne sytuacje się klarują. Także, <clears throat> drogie byki, życzę Wam cudownego miesiąca. No, jakby nów naprzeciw Was pełnia w Waszym znaku, więc na pewno to będzie dla Was znaczące i dużo tutaj się będzie działo, jeżeli chodzi o relacje i współpracę wszelkiego rodzaju. Zachęcam oczywiście do korzystania z konsultacji astrologicznych u mnie. Tutaj kwestia, tak jak Wam powiedziałam, tutaj Pluton zapowiada zmiany, ale przyszły rok w ogóle jest znaczący, tak? Tutaj mocno się u Was zmieni, jeżeli chodzi o sposoby zarabiania pieniędzy. Dużo się będzie w Was działo. Mocno zapowiada się taka praca nad emocjami u Was i tak dalej. Także dużo zmian. No dzisiaj to wszystko. Dziękuję Wam. Pozdrawiam serdecznie. Do zobaczenia.